Będzie dobrze. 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 Aloha kochani. Dzisiaj w takim niecodziennym anturażu Was witam, bo jestem świeżo po koncercie w zespole tańca ludowego Harnam, który osobiście ja w swojej skromnej osobie prowadziłam. Więc chciałam wykorzystać fakt, że kleiłam rzęsy 40 minut. I tak. A ponieważ jadę na fali zadowolenia i ekscytacji, pomyślałam, że pomimo późnej pory nagram jeszcze filmik na niedzielę. Dzisiaj, ponieważ jestem szczęśliwa i zadowolona, chciałabym porozmawiać z Wami o dobrostanie. I chciałabym nawiązać do ostatnio głośnej sytuacji z artystką młodego pokolenia, która powiedziała, że bieda to stan umysłu i było to w audycji dziennikarza starszego pokolenia. Zapewne wiecie, o jaką sytuację chodzi. I cóż, nie znam szerszego kontekstu, bo to było wyjęte z kontekstu i jak zostało wyjęte z kontekstu, no to stała się burza, prawda, że jak ona tak może, że przecież ona no tam ma bogatych rodziców, czy coś tam, coś tam i no i ona jest bogata. No i fajnie, niech sobie będzie bogata. I ja chciałabym Wam powiedzieć, że wszyscy jesteśmy bogaci. <laughs> Tylko kwestia jest tego, czy my to zobaczymy. I dlatego dzisiaj z Wami właśnie chcę prowadzić rozmowę o dobrostanie. Z odsieczą przychodzi mi znów filozofia hawajska i jedna z zasad Huny, która nosi nazwę Ike. Ike to inaczej wiedza. I ta zasada Huny mówi nam o tym, że świat jest tym, czym myślisz, że jest. I to oznacza, że Twoje myśli i przekonania kreują Twoją rzeczywistość. No i jak się z tym nie zgodzić? No bo jeżeli zaczniemy sobie na przykład chodzić ulicą i nie wiem, pomyślimy sobie, że wszyscy młodzi ludzie mają pryszcze na nosie, No to zaczniemy znajdować coraz więcej młodych ludzi z pryszczami na nosie. Tak działa nasza percepcja. Więc dlaczego nie wykorzystać tego, co mamy naturalnego, co nas czasem zżera, ale wykorzystać to na naszą korzyść? I dlaczego nie uwierzyć w to, że jesteśmy bogaci? Nie mówię o tym, żebyśmy teraz oczywiście afirmowali jakieś miliony szalone, tylko chodzi o takie bogactwo, które powoduje, że dobrze się czujemy sami ze sobą. Bogactwo, które nie jest roszczeniowe, że o, poczuję się bogata, jak zarobię 1 000 000 złotych właśnie, albo poczuję się bogata, jak wreszcie dostanę awans. I tutaj odnosimy się do mojej ulubionej prawdy Huny, Manawa, miejsce mocy jest teraz. Czyli to, co możemy zrobić, co możemy naprawdę poczuć i co możemy zmienić, to jest właśnie w tym momencie. Nie możemy uzależniać się i swojego życia, i swojego szczęścia od tego, co będzie w przyszłości, bo przyszłości nie znamy. Więc ten dobrostan może być tylko i wyłącznie dziełem naszego aktywnego bycia w tu i teraz. I teraz opowiem Wam małą dygresję. Lata temu mieszkałam wtedy na moich ukochanych Bałutach. Kocham je do dziś. Ale łapałam tam zawsze straszliwego doła, słuchajcie. No i byłam w takim momencie w życiu, że chciałam robić coś dla mnie ważnego. Chciałam dostać się na studia aktorskie, ale jakoś mi to nie szło. Potem zaczęłam pisać opowiadania, ale jakoś tak też się nikt nie zachwycił tym zupełnie. No takie jakieś dziwne rzeczy się działy. To znaczy w zasadzie nic się nie działo. A ja liczyłam, że ktoś mnie odkryje, znajdzie i zrobi ze mnie gwiazdę. I w takim zawieszeniu, w tym poczuciu beznadziei, ktoś nominował mnie, słuchajcie, do takiego łańcuszka na Facebooku. Napisz 5 czy tam 3 fajne rzeczy, które zrobiłeś, zrobiłaś dzisiaj. No i ja, ponieważ jak mnie ktoś do czegoś nominuje i wzywa, to ja to robię. <laughs> To weszłam w to. I na początku było mi straszliwie dziwnie. Dlaczego ja w zasadzie, co ja mam takiego do przekazania ludziom, do pokazania, że takie fajne jest w moim życiu. Przecież ja w zasadzie nic takiego nie robię. No i zaczęłam tam pisać podstawowe jakieś rzeczy. Kawa z przyjaciółką.
Pójście na spacer, zjedzenie dobrej czekolady. No i na początku, pierwsze 3 dni to wydawało mi się idiotyczne i głupie, ale dalej w to szłam <laughs> z jakiegoś dziwnego powodu. I po kilku dniach, słuchajcie, zaczęłam pisać kolejne rzeczy, które się działy w moim życiu i byłam taka jakaś szczęśliwsza. Miałam poczucie, że te proste rzeczy to rzeczywiście jest coś. Że to jest ogromna wartość. Kiedy patrzę na swoje dłonie, i jeszcze w kontekście tego, że jestem masażystką, czy że kocham grać na skrzypcach, to one są po prostu boskie, one są cudowne. I teraz już tak mam, że po prostu jak jest mi jakoś bardzo źle i dziwnie, patrzę na swoje dłonie i po prostu czuję takie <laughs> szczęście, słuchajcie, że rozsadza mnie od środka. I wiem, że to może wydawać się śmieszne i szalone, ale ja tak czuję dobrostan, że łapię ten moment, tę jedną rzecz. Tutaj na kanapie siedzi ze mną mój kot i jestem mega szczęśliwa, że ona tu jest, bo to jest kotka w zasadzie. Cieszę się, że siedzę na tej kanapie, że namalowałam sobie ten obraz, który jest za mną, że mogę do Was gadać. To wszystko jest naprawdę niesamowicie piękne i warto móc się zatrzymać, a jeżeli mamy pewną trudność, taką jaką ja miałam wtedy, kiedy Wam mówię, że miałam, to sobie pisać na kartce. W ogóle fajnie jest też kolekcjonować takie kartki czy całe notatniki z wdzięczności i zobaczyć, co nas cieszyło kiedyś, czy to jest to samo, czy to jest coś innego. No to jest ogromna wartość dla mnie. Więc odwróciłabym, bo tam ta pani powiedziała, że bieda to stan umysłu i to wiadomo już wywołuje żar i żółć w niektórych osobach, które czują, że mają czegoś mało w życiu. Ale już bogactwo, że bogactwo to stan umysłu, to już brzmi trochę lepiej. <laughs> I może bardziej zachęcająco, w moim odczuciu przynajmniej. I idąc właśnie dalej, w zasadzie chciałabym tylko podkreślić to, co już i tak padło, że ten dobrostan to w prostej linii wdzięczność. Praktykowanie wdzięczności.
I znajdowanie się tu i teraz, w tym momencie. A dlaczego akurat nagrywam i przy okazji wspomniałam zespół Harnam? Bo chciałam Wam też powiedzieć o takim rodzaju dobrostanu wynikającym ze spotkania z sobą samą. Mianowicie na początku tego roku, w marcu, moja rodzina zaprosiła mnie na koncert z okazji Dnia Kobiet organizowany przez zespół tańca ludowego Harnam, w którym występuje w małej reprezentacji mój kuzyn Janek, którego serdecznie z tego miejsca pozdrawiam. No i siedziałam na widowni. Część tych choreografii znałam, które oglądałam i straszliwie byłam zdziwiona, że po tym koncercie jestem taka napięta. Przecież oglądałam piękne rzeczy, więc dlaczego ja jestem taka spięta? I wtedy do mnie dotarło, że po prostu moje miejsce nie jest na widowni. Że ja bardzo chcę tańczyć. Chcę znów wrócić do tego, co kocham, co sprawiało, że czułam się lepiej we własnym ciele. No i w drodze powrotnej zapytałam się Janka, czy dla starszych pań też mają jakieś zajęcia, <laughs> bo tam no młodzież głównie tańczy. No i tak padła informacja, że jest też grupa dla dorosłych, takich początkujących, no bo wiadomo, ja tańczyłam dawno, dawno, moje ciało trochę się zmieniło, trochę rozleniwiło, więc raczej no, przy drążku raczej szpagatów od razu bym nie zaczęła robić. Poszłam na zajęcia i słuchajcie, zaczęliśmy tańczyć polkę. I mnie się raptem przypomniało, jak ja uwielbiałam skakać i że w ogóle skakanie jest takie trochę dziecięce i takie radosne i takie beztroskie. Jak wróciłam myślami do swojego dzieciństwa, to też miałam nowy pokład dobrostanu, że wróciłam do czegoś, co było dla mnie fajne kiedyś, co wydawało mi się naturalne, no bo dla dzieci skakanie jest naturalne, a co po prostu gdzieś zanikło.
I to też był szał, totalny szał, że coś takiego poczułam i jestem bardzo wdzięczna <laughs> a propos dobrostanu i wdzięczności za to, że się odważyłam i poszłam na te zajęcia. I tak już idąc bardziej ku merytorycznym <laughs> wypowiedziom, to chcę Wam powiedzieć, że dobrostan to także praca z ciałem, właśnie poprzez taniec. Może być to taniec ludowy, bo taniec ludowy jest w jakiś sposób w nas, bo jest stąd, z Polski. Ale można też znaleźć inne folklory. Uważam, że w ogóle folklor jako taki to jest ta pierwotna część nas, która daje nam połączenie z ziemią, połączenie z genezą człowieczeństwa. Bo ja na przykład tak widzę polskie tańce ludowe, że wykonywali je ludzie, którzy wykonywali bardzo ciężkie prace polowe. I te ich tańce i mieli dość takie, no bym powiedziała, życie no, mało urozmaicone. Więc te ich tańce, te ich stroje, one były dziełami sztuki. One niosły za sobą coś więcej niż codzienność. Ale były też bardzo z korzeni, były bardzo z podstawowych potrzeb, żeby się spodobać kobiecie albo mężczyźnie, żeby coś wytuptać, żeby coś zaakcentować, żeby zaznaczyć swoją obecność. To są tak piękne rzeczy, o których my, mam wrażenie, zapominamy. A przynajmniej ja, chociaż tańczę w zespole, to czasem zapominam. Zapominam, bo jesteśmy ciągle w tym świecie wirtualnym, ciągle jesteśmy w jakichś filtrach instagramowych i nie mamy szansy zaakcentować swojej obecności w przestrzeni tupnięciem albo jakimś tam odgłosem innym, organicznym, bo mamy emotki. <laughs> Więc też takie sięgnięcie do trzewi, do korzeni, No jest czymś, co moim zdaniem wzmaga wewnętrzną radość i taką beztroskę dziecięcą, która w moim odczuciu ma bardzo dużo wspólnego z dobrostanem. No i to byłoby w zasadzie na tyle. Dzisiaj taki krótszy odcinek. Jestem bardzo wzruszona. Serce mi się raduje samym faktem, że Wy tam jesteście. I mam nadzieję, że zostawicie informację, jak się czujecie, na jakim etapie dobrostanu jesteście, jak sobie staracie radzić w sytuacjach trudnych, kiedy zaczynacie we wszystko wątpić. O, i jeszcze na koniec opowiem Wam taką przypowieść, którą bardzo, bardzo lubię i swego czasu notorycznie opowiadałam wszystkim, którzy byli w gorszej sytuacji, w gorszej niż lepszej. <laughs> Żeby no, po prostu źle się czuli. Jakoś tam coś im nie szło. No i ja znalazłam taką, to jest chińska jakaś przypowieść. Agnieszka Maciąg namiętnie w swoich książkach ją podaje. I ona opowiada o chłopie, który miał syna. No i konia. Mieli też konia. I pewnego dnia ten koń uciekł. No i ludzie w wiosce przyszli biadoli, że o Jezu, Jezu, Stasiu, już nie masz konia, został ci jeno syn, już tu nie będziesz miał czego podpiąć do pługa, jak ty będziesz pracował w polu? Na co tam ten gospodarz mówi, a nie ma konia, dobrze, niedobrze, a kto to wie. No i minęło tam parę dni, tygodni być może, i koń wrócił z całą hordą dzikich innych koni. No i teraz wszyscy jęli mówić tak, że o, a teraz to gospodarzowi się wiedzie, o, teraz to ma tyle koni. O, ho, ho. Na co gospodarz znowu odpowiedział swoim takim, a dobrze, niedobrze, a kto to wie. No i minęły kolejne tygodnie, no i jego syn postanowił że będzie ujeżdżał te dzikie konie, no bo po co się ma. No i ujeżdżając jednego z tych koni, no został dotkliwie zrzucony z grzbietu i bardzo dojmująco się połamał. No i znowu mieszkańcy tej wioski przyszli do gospodarza, zaczęli tam jojać i mówić: ojej, co to się stało, twój syn cały połamany, pewnie kaleką zostanie. Na co gospodarz znów odpowiedział ze znanym sobie spokojem: dobrze, niedobrze, kto to wie. No i słuchajcie, minęło kolejnych kilka tygodni, przyszła wojna. Zabrali wszystkich młodych mężczyzn z wioski. Został tylko stary i jego połamany syn. I no cóż, tamci mężczyźni w większości nie wrócili z tej wojny. Więc rzeczywiście dobrze, niedobrze, że się ten młody połamał. <laughs> Tak, wszystko zależy od chwili i momentu. Dzisiaj coś, co nam się wydaje tragedią, może się okazać ogromną nagrodą. I warto otworzyć swój umysł i swoje serce na inne warianty i inne interpretacje danej sytuacji. I też takie ćwiczenie na odstresowanie, bo tutaj Wam mówię o tym, że patrzymy na tę samą rzecz z innej perspektywy, ale też, żeby uspokoić układ nerwowy, bardzo dobre jest, jeżeli patrzymy na boki. Po prostu. Wtedy to prawdopodobnie jest jakaś zaszłość z czasów pierwotnych, że musieliśmy się skupić na danej rzeczy bardzo intensywnie, żeby na przykład zapolować na coś albo zauważyć niebezpieczeństwo. A jeżeli troszeczkę rozproszymy wzrok, to wtedy mamy szansę uspokoić się i zobaczyć szerszy kontekst. Czego nam, Wam i sobie życzę na tę niedzielę i na każdy kolejny dzień. Wysyłam Wam ogromną wdzięczność i życzę dobrego czasu. Mahalo. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze. Jest dobrze.
Jest dobrze.
Jest dobrze.
Jest dobrze. Jest dobrze.
Jest dobrze.